Zaznacz wśród wymienionych liczb te, które należą do danego przedziału. I tak, w podpunkcie A mamy przedział od minus trzy do pięciu. Zaznaczmy sobie to na osi. Minus trzy, pięć, domknięte. Tak? Teraz tak, minus dwa leży tu. Tak, bo minus dwa jest większe od minus trzy, minus dwa i pół jest większe od minus trzy. Czyli ok. Minus trzy. Patrzymy. Tu jest zbiór domknięty, tak? Czyli jak jest zbiór domknięty, do minus trzy należy. I minus cztery nie należy, bo minus cztery jest mniejsze od minus trzy. Nie. zero, tak. dwa również. Podpunkt B. Mamy przedział od minus trzy do pięciu, tylko że teraz minus trzy jest otwarte, pięć domknięte. Czy minus trzy tu należy? Nie. Dlaczego nie należy? Bo z, ze strony minus trzy jest zbiór otwarty. I zbiór otwarty znaczy, oznacza, że ta liczba jest jakby granicą yy, liczb, które są w tym zbiorze. O co chodzi? Tutaj są yy, najmniejsza liczba należąca do tego zbioru jest ciuteńka, ciuteńka, ciuteńka większa od minus trzy. W filmiku, który podlinkuję go w opisie, tłumaczę dokładniej zasadę, o co chodzi właśnie z otwartością i domkniętością. Możecie sobie tutaj to tak mm, patrzeć na to, że jak jest zbiór otwarty, to macie ścianę, no nie? Minus trzy. I tu w minus trzy jest taka ściana. I mm, jak jest zbiór domknięty, domknięty, tak? Czyli taki znaczek, no to możecie tą ścianę klepnąć, tak, pff, piąteczka, no nie? Ale jeśli jest zbiór otwarty, no to stoicie tu przed tą ścianą, no nie? I patrzycie, jakbyście chcieli dotknąć, a nie możecie. Tak bardzo blisko, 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 tak jakby przez szybę. No nie? Bliziutko, bliziutko, ale nigdy jej nie dotkniecie. To mniej więcej tak sobie możecie wyobrazić. E, dobra, lecimy dalej. E, jak będziecie mieć pytania, to piszcie śmiało. Minus trzy, pięć otwarte.
I teraz tak, pierwiastek z dziewięciu to trzy. Czy tu należy? Tak jest. A, jeszcze tu nie skończyliśmy tego. zero należy, należy pięć, też, bo jest domknięte. Pierwiastek z cztery to dwa. Jest ok. Pierwiastek z dwadzieścia pięć, pięć. Piątka tu nie należy, czyli nie. Pierwiastek z dziewięć czwartych to trzy drugie. Półtora należy. No i teraz tak. Popatrzmy, co my tu mamy. Mamy od zera w tą stronę, tak? A na lewo od zera to jakie są liczby? Ujemne, tak? Tutaj wszystkie liczby mają minus z przodu, tak? Czyli popatrzmy. Minus pi ma minus, to ma minus, to ma minus. zero domknięte należy. Dlatego wszystko tu należy, bo mają minusy. Gdyby było pi, to by było z tej strony i by nie należało. To wszystko. No jak macie pytania, to piszcie.